Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zaprezentujemy sobie, obejrzymy sobie bitewkę kolegi Adible Diesle. O ile dobrze przeczytałem. Jeżeli źle, to przepraszam bardzo. Ale niedawno wstałem, no kawy jeszcze nie piłem. A więc tak, dzisiaj zobaczymy bitewkę czołgu bardziej uniwersalnego i często używanego na Clan Warsach, jak i na twierdzach. Czyli T110E5, który nie był od początku gry World of Tanks. Bo kiedyś to były tylko trzy dziesiątki, czyli I7, Maus i T30. Teraz T30 jest na dziewiątym, też jako nie szczycie czołgu. Ten czołg dostaliśmy bodajże w patchu 7.2, o ile to się nie mylę. I od tamtej pory był trochę nerfiony, nawet dużo bym powiedział, trochę mu tam znerfili przeładowanie, ale nadal wali to sporo i często bardzo. A więc tak, mapa to jest Ellenberg i to jest Storm, czyli jeden Nie. Aha, dobrze, czyli kolega broń, bo mi się pomyliło z bitwą spotkaniową. A więc tak, jak widzimy, rozkład amunicji. No 29 pestek zwykłych, bo tu goldowych to prawie że nie trzeba no wozić, bo penetracja 258, a działo to jest 120 mm. A goldowe to są komule, więc 340 penetracji. I poza tym widzimy, że kolega też ma, jakby to powiedzieć, bogaty zestaw, czyli duża naprawiarka, automatyczna gaśnica i duża apteczka. Czyli duża apteczka to tak dla lepszej ochrony dla załogi oraz no żeby jak jest kilku załogantów, to żeby nie marnować tej jednej, że jednego załoganta można uleczyć, tylko od razu się uleczyć te kilka osób. A więc tak, jest 1-0 i siódma minuta niedawno się rozpoczęła. Zobaczmy na drużynę. Widzimy tutaj 8 TD-ków, z tego 2 dziesiąte, czyli no niezbyt dobrze, a zwłaszcza dla kolegi. Nie, to u kolegi dobrze, a tu u przeciwnej są tylko 2 TD. O, ładnie wyszło. A więc tak, pancerz, no tutaj pancerz to jest taki, no można powiedzieć, że podwozie. Ściszę. Troszeczkę za głośno.
O, teraz jest idealnie. A więc tak, tutaj ta przednia płyta ma 250 mm. No to jest podwozie od E4. Czyli można by powiedzieć, że bardzo dobrze. A wieża 205, o ile się nie mylę. Ale no niby nic specjalnego, ale zobaczcie na to, jak jest ona uformowana. Jedyna możliwość, kiedy ten czołg gra na wieżę, to jest garnek. No praktycznie jedyna możliwość. Albo jak mam odsłoniętą, to spróbować w dolną płytę strzelać, ale wątpię, żeby rzadko tam wchodzi. No więc tak, jest 3-3, 6 minuta 30 i kolega ma jednego fraga. Niestety XVM-a jeszcze nie ma, obiecałem już w pierwszym odcinku, ale no niestety. Wieczorkiem postarałem się jeszcze jeden odcinek nagrać, więc może będzie już XVM. Piękny strzał. Mamy 3 fragi i już powyżej 2000 obrażeń zapewne. Przepraszam. W przeciwnej drużynie zostały jeszcze dwie dziesiątki, a u kolegi zostały 3. Tak, dwie? Tak, dwie u niej zostały. Jak widzimy, no prawa została... Nie, przepraszam, lewa została wyczyszczona całkowicie. Jeżeli patrzymy od górnego kapa. O, i widzimy <laughs> darmowy frag, darmowy damage. 110 na awku. 110 z pozoru jest bardzo twarda i bardzo przyjemna w grze. Ponieważ ona ma taki dziubek na początku swojego kadłuba, to tam wszystko może dingać, więc bardzo fajnie. Taki typowy IS trójka. Więc co? Mamy 6-8, kolega drużyny... Przepraszam. Drużyna kolegi przegrywa jednym fragiem, niestety. I typy 62. No to jest fajny czołg, ale go losuje z dziesiątkami, jak widzimy. Ach, kurde. Nie wycelował. Jak widzimy, no prawa strona padła całkowicie. Waffenträger Auf PZ4. Mięciutki papierek, łatwo w niego wchodzi. Można nawet ładnie z burzaków go potraktować. Kilka murów zniszczyć. O! To było bardzo ciekawe. Chyba na gąskę musiało wejść. Kolega się świeci. Jest 8-10. A, nie trafił. Ale te 44 dobił. A więc tak. Na początku powiem, że ta seria nie cieszy się u mnie za bardzo. <clears throat> Znaczy nie. Kanał nie jest za bardzo popularny, ale będę nagrywał, może się ktoś tam będzie to jakoś rozpowszechni, ale jak na razie no to będę nagrywał i będę to próbować, żeby ten kanał jakoś istniał. Dobrze. <clears throat> Już mnie chyba łapie.
Co tu mamy? S-setkę na ogryzku i VK4502A na... No już jej nie ma. S-seta na ogryzku, czyli na strzała jest z byle jakiego czołgu. Przymierzenie i piękny strzał w bok. Kolega ma 6 fragów, jest 11-12. Kolega jest jedynym 10. tierem w swojej drużynie, a w przeciwnej jest E50M. Oraz Waffentrager AUFPZ4, czyli ten 10, Borsuk i T71. Jak widać, no kolega został z T44. O, kurna, trochę za późno wystrzelił. Gdyby wcześniej, to by na pewno wyszło. I uwaga. A, kurde, schował się za budynek. Ale Borsuk tam jest. I chyba zaraz koledze przyłoży. No właśnie. Ale to jest właśnie Borsuk. No, on musiał... Pewnie z burzaka mu przyłożył. O, on też oberwał. Tam widzicie, taka osłonka. Borsuk praktycznie nie ma pancerza, to tam można ładnie se łupać. No i mamy siódmy frag. Tam w ogóle widzę, że się obiekt utopił. To ciekawe jest. Do bazy zmierza dziewiąty tier Waffentrager, T71 oraz E50M, który jakoś znajduje się na D2, D3. Czyli on może być teraz wszędzie, no bo to jest ciężki czołg, on się bardzo ładnie nadaje do taranowania, ale no stosunek do masy na 60 ton i tych silnik 1200 konny, no powoduje, że ten czołg nawet może się rozwinąć fajną prędkość, czyli 60 na godzinę. Dobrze, mamy 12-12, kolega się świeci. Zapewne E50M albo Waffentragen go świeci. O i teraz ładny taki przestrzał. 3 go... A kurde, a żeby się wycofał. A kurczę. Nie wycofa się. Szkoda. A może? Ładny strzał. I teraz te 44. No pięknie, ładnie. Mamy 13-12 i się znalazł E50M. No który jest na 3-4 strzały od kolegi. O ile się nie mylę. No na 2-3 strzały. Jeżeli dobrze wylosuję, ale no Borsuk ukradnie pewnie. Tutaj kolega próbuje się przedostać, ale no niestety E50M niszczy Borsuka. Zapewne z burzaka. Kolega <laughs> zapewne chciał napisać oh my god, ale no. Pośpiech. Jest co? Baza kapowana we dwóch. Kapowanie bazy no to nie jest najlepsze, bo to tylko EFI się nabija, to za bardzo teraz nie jest zliczane do klanów, żeby do dobrym klanie być, no to trzeba mieć dobry WN8, prawda? I więc co? Mamy T71.
O, to było dziwne, że to nie trafiło. To bardzo dziwne było. No T71 może sobie pomarzyć o przebiciu go. No E50M też nie przebija. Ładnie weszło. I teraz T34 dobija go. I czy będzie ósmy frag, czy on mu zakosi? Nie trafia i kolega ma ósmego fraga. Bardzo ładny meczyk. Dobra kochani, no tam mnie trochę ścięło pod koniec filmiku, ale pod koniec powtórki, ale no niestety no zabrakło mi miejsca na dysku trochę. Musiałem trochę poczyścić. A więc tak, widzimy wynik, no kolega gra z premką, oczywiście 95 tysięcy zarobionego, 3966 expa. Oczywiście MK, Radler, medal Radleya Waltersa za ubicie <laughs> 8 fragów, Defender, Top Gun i High Caliber. Patrzymy tutaj. No widzimy, no 6768 damage'a, 8 fragów i 1322 bazowego expa. No to bardzo dobry wynik. Nos nie swędzi. Kolega wystrzelił 27 pocisków, 21 trafił, 20 zostały spenetrowane. Kolega przyjął na pancerz 1740. No ten czołg może pobijać rekordy wśród przyjmowaniu na pancerz, no akurat na wieży. Może dorównywać nawet Mausowi, ale chociaż... Nie, Maus no może więcej tego przyjąć właśnie, ale E5 na wieży też może dużo przyjąć nawet, tak jak IS-7. Kolega na czystce zrobi 53 137 6. Naprawa kosztowała 28 620. Jest to meczek bardzo ładny, pochwalę kolegę za dobrą grę, bardzo dobrze zagrał. I co? Wieczorkiem spróbuję jeszcze jeden filmik nagrać. Do zobaczenia i na razie.